O, 2 marzec, sobota. Piękny dzionek dzisiaj, 14 stopni na zewnątrz. Także trzeba wykorzystać okienko pogodowe, no bo za chwilę nie będzie z czym tutaj wjeżdżać, tak, jeśli chodzi o jednoliścienne, jeśli chodzi o poprawkę. Musimy tutaj poprawić, bo naprawdę bardzo dużo samosiewów zbóż nam, nie wiem, czy na nowo powschodziło, czy z jesieni już było przykryte liśćmi. No i leci 0,8 Fusilade Forte. Nie chcę tutaj już żadnych zamienników, żeby było pewne to działanie. Wiadomo, oryginał jest oryginał, ja też jestem zwolennikiem raczej tych oryginałów. Substancja Chizalofop P butylowy, także no, Fusiladę już chyba wszyscy znają. Dawka no, od 0,6 chyba może iść, czy 0,66. My dajemy 0,8, troszkę więcej, żeby tam wiadomo, gdzie trochę przykryte te jednoliścienne, jak kapkę liścia wystaje, żeby co spadnie oprysku, żeby to już padło, żeby to było pewne. No, jednoliścienne w rzepaku to też duże zagrożenie, z tego względu, że później zanieczyszczenia mamy duże, tak? Może konkurencji to nie będzie stanowiło, ale wiadomo, ziarno pszenicy, jak będzie w rzepaku, ono jest ciężkie. No i co? I potem problem z zanieczyszczeniami, także mówię, wykorzystujemy okienko. Chowacza na razie nie ma, sprawdzałem dzisiaj. Jedna sztuka wleciała wczoraj, dzisiaj czysto, także nic nie dodajemy. Jeszcze jutro ma być ciepło, potem znowu idzie ochłodzenie. W zupełności sobie tutaj ten graminicyd podziała. No i co, za chwilę rzepak przykryje. Właśnie te samosiewy już z kopyta wystartował. Myślę, że kwestia tygodnia i nie byłoby po co tutaj wjeżdżać. Także okienko wykorzystane, warunki ok. Teraz już nie padało jakiś tam czas i jest możliwość wjazdu, także mówię, no coś sprawdzonego i działamy, tak? Zobaczymy za kilka dni, jak to nam podziałało, ale mówię, no nie chcę tutaj jakichś zamienników. Na jesieni jechałem, kurczę, z Prokamu jakimś Gracerem chyba, Gracer, no i nie wiem, wydaje mi się, że to słabo gdzieś tam zadziałało, nie tak jak powinno. Wiadomo, że w uprawie bezorkowej to przynajmniej te 2-3 razy, no właśnie często poprawka na wiosnę, trzeba jechać. No i co, no mówię, no korzystamy z okienka pogodowego i coś tam zawsze do przodu, jedna czynność do roboty mniej, bo no generalnie ta wiosna się pewnie przeciągnie. No teraz się przeciągnęła w wielu przypadkach, chociażby z wjazdem, z azotem, ze względu na duże wilgotnienie gleby. Tak teraz pewnie się przeciągnie ze względu na przymrozki. Nareszcie przymrozków planujemy jechać z azotami na pszenicę. Tam ledwie zaczęte. No i co? I tak to wygląda. Cofamy sobie do słupa. No i to tyle chyba, jeśli chodzi o tą poprawkę.
No i niestety kolejna wtopa tego sezonu. Lecimy z fusiladę. No już tutaj też zrobiłem ślady. Spadłem ze ścieżki, jak siałem nawóz. To też już taka mokra działka. No niestety, no jest poligon, tak? No poligon. No do tego momentu nie było źle. Nie będę tutaj rzeźbił, poczekam na ciągnik. Wiadomo, to się ominie. To już będzie brzydko, tak? Już do żniw, do końca żniw będzie bagno, ale co? Czekać na jedno takie miejsce na 30 hektarów, trzeba objechać całość i tyle. Także czekamy na zastępy. Tak ładnie żar, bo już tam się zacząłem kopać. No i dojechałem tutaj, a tutaj już to bagno się opuściło. Niestety. No i zobaczcie tutaj, szczególnie gdzieś tam na poprzeczniakach, w miejscach, gdzie nie wiem, tego rzepaku było mniej, to tych jednoliściennych, o, jest całkiem sporo, tak? Zboża, samosiewy. To późniejsze wschody chyba. O, Fendt ma co robić, wam powiem szczerze, ale szeroki laczek robi swoje. O, pryskamy. Będzie zmęczone. Dobra, tu już skoczył na ścieżkę. Dobra. Jeszcze? Jeszcze niech ciągnie kawałek. O, dobra, poszedł. Dobra. O, dzisiaj orka nie wiosenna, zimowa. Który dzisiaj 5 marzec. Śnieżek pada, tak przeplata się od rana ta pogoda. Zaczęliśmy orać drugą działkę od innej strony. Właściwie 12 hektarów pójdzie zaorać bez problemu. Może na koniec zostanie taki hektar mokrzejszego, to się zostawi na później, ale już coś robotę jesteśmy w stanie podgonić. Warunki jako takie, tak? Jako takie wygląda to tak jak widać. Idzie jechać. Najgorsze są same końcówki pola, bo tam przejechałem na głęboko pługiem dłutowym, no i kółko się mocno zapada. Jak się kółko zapadnie, no to zaraz wyoruje martwicę, zaraz ciągnik się kopie i takie wjazdy na pole są kiepskie. Jakoś tak, nie wiem, no nie sprzyja to ładnej orce akurat przy samej drodze, więc wizualnie no brzydko, ale co czekać na poprzeczniak, tak naprawdę 2 metry na poprzeczniaku, gdzie wygląda brzydko. Później się wiedzie aktywnym, się wyrówna i tyle. No już może rosnąć tam nie będzie chciało, bo mówię, wyrzuca trochę martwicy, ale tyle, o ile warunki są ok. Tutaj orzemy akurat po buraczku ćwikłowym, tym, który akurat tutaj został, tą część, gdzie był zebrany, już minęliśmy. No i widać różnicę, tam gdzie było zbierany ten buraczek późno jesienią w błocie, to struktura była całkiem inna, a tutaj gdzie poszedł tylko pod talerzówkę, to ładnie się ta ziemia kruszy, to struktura jest zachowana, a tam gdzie było przejechane w mokrym, ciężkim sprzętem, no to już tak ładnie nie wygląda. Generalnie jest ok, mówię, idzie orka. Teraz na przymrozkach polecam nawozy, sól potasowa, wapno, Z tego promyka Active Calc S10, żeby dostarczyć wapń, ale o tym też później. No i tutaj akurat będą sadzone ziemniaki na tym kawałku. Z tamtej strony będzie cebula. Hybel i High Singer, dwie odmiany. No i co? I tak to wygląda. Tutaj jest właśnie to miejsce, o którym mówiłem. O, i kółko wpadło, zobaczcie. I tutaj wyorujemy takie przejazdy na poprzeczniaku martwicy. Nie wiem, tutaj generalnie głębosz nie szedł, ale już widzicie, kółko wpadło. Już muszę unieść pług, ciągnik się zaczyna kopać. Sama ta końcówka pola taka jest popaprana niestety. No ale czekać na taki skrawek tutaj, to już trzeba orać i tyle. Się zamknąć oczy i orać. O, szef równa podwórko. Już na tyle obeschło, że można coś tam podziałać. Niestety kolejne się tutaj wyjechały, jak były skrzynie wwożone, ziemniaki przewożone. Także same wjazdy, szlaka. No niestety to z czasem robi się z tego błoto, ale teraz jest wyrównane. Ładnie przeschnie i będzie jak ta lala. Póki nie będzie padać oczywiście. No, a ja orze, już idzie nam ta orka. 7 marzec dzisiaj. Piękne słońce zwiastujące w najbliższej nocy nadchodzący przymrozek, który wykorzystamy właśnie do nawożenia tych działek bardziej podmokłych. Ma być -4, także za dnia dzisiaj jadę kawałki takie, w których wiem, że przejadę. Pierwsza, a zarazem ostatnia dawka RSM-u. Tak jakoś tutaj pasuje, żeby w tym roku całe nawożenie zamknąć za jednym przejazdem. 140 kg czystego składnika w jednym przejeździe. Jak widać, no mówię, uzupełniamy na raz. A no dlaczego taka taktyka, a nie inna? Ano dlatego jeden przejazd, jeden czas. Połowa to jest ten szybki azot, a druga połowa 70 kg to jest mocznik. Mocznik to zacznie nam działać za 3-4 tygodnie. Jak widać, pszenica jest już mocno zaawansowana z fazą. Zaczyna powoli gdzieś tam się odrywać już to strzelanie w źdźbło, więc nie wpłyniemy tutaj już na jej dokrzewienie, a niech lepiej ma ten azot, pszenicę właściwie siane wszystkie tutaj w terminie. No poza tą z kukurydzy, gdzie tam była siana początkiem listopada, no to tam może ta strategia nawożenia pójdzie inna, ale wszystkie inne pozostałe działki nawożenie na raz. Aż tak bardzo nie zależy nam tutaj na parametrach, szczególnie na białku, więc tej dawki jakościowej dawać nie będziemy. Mówię, no to zboże z przeznaczeniem na materiał siewny, no i pogoda sprzyja. Mówię sobie tutaj powolutku jedziemy, dwie atmosfery. Rozłączę się teraz, bo mam tutaj stawek do ominięcia. Gdzieś tam może jeszcze się na chwilę złapiemy. Pełen stawek, stawki pełne u nas.
No, wracamy na kolejnej ścieżce. Więc strategia taka, a nie inna. Tak sobie tam na ten sezon postanowiłem. Teraz mieliśmy tej wody sporo, tak? Jesień była mokra, początek wiosny, końcówka zimy też była wilgotna, było dużo opadów, ale myślę, że kiedyś przyjdzie ten suchy okres. A wiadomo, jak nie ma wody, to te nawozy nie działają, dlatego mówię, cały azot na raz. Nie jest go dużo w tym roku względem minionych lat. No jak widzicie, to nawożenie troszkę jest u nas obcinane, tniemy. No, też ze względu na to, że tutaj akurat na tym polu szło po 5 ton obornika kurzego. Są pola, gdzie szedł ten nasz obornik, no od kaczek, który tam wyrzucamy, w niedużych dawkach, ale to już jest trzeci rok z rzędu, załóżmy przed burakami był obornik, rok wcześniej jeszcze przed rzepakiem, tutaj tak akurat były buraki po rzepaku i pod wszystko szedł obornik, więc ta akumulacja azotu w glebie myślę, że jest, tym bardziej, no mówię, pszenica zasiana w fajnym terminie, z fajnym systemem korzeniowym, bo zaraz po siewie tak nie było tej wody aż tyle, te rośliny miały miejsce do rozwinięcia jakby tego systemu korzeniowego. No i mówię, no połowa to jest mocznik, także jak ktoś sypie saletrę, no to i zaraz za jednym razem może od razu wyrzucić mocznik, to będzie to samo. Tylko że w RSM-ie, mówię, mamy trzy formy azotu: amonowa, saletrzana, czyli najszybsza, no i amidowa, czyli mocznik. No i co, teraz będzie spokój też, wiadomo, w RSM-ie jakieś tam delikatne przypalenia zawsze będą. Przy tej drugiej dawce, która i tak byłaby pewnie za jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie. To się zbiega akurat z pierwszym zabiegiem, z tą jedynką, z regulacją. Także tutaj sobie na spokojnie to w czasie rozkładamy. Mówię, no za dnia lecę sobie teraz już tutaj kolejne hektary, kolejne działki. Kolejne działki. No gdzie jest sucho, a na nockę się przygotuję. Takie 20 hektarów mam, gdzie może być problem, może być mokro. Oblecę sobie na przymrozku, o czwartej wstanę, w sensie o czwartej, o wpół do czwartej, o czwartej bym chciał być w drodze na pole, kawałek dojazdu mam i co? I tak to wygląda, no. To słoneczko, no to już zwiastuje tą wiosnę. Przyjemnie, chociaż mówię, czuć, że trochę mroźnie. No i co, robimy swoje, tak? Chociaż mówię, sytuacja nie napawa optymizmem w rolnictwie. Widzieliście na pewno relacje ze strajków. Generalnie jak media ukazują ten protest środowy, jak tutaj rolnicy zostali pokazani jako najgorsi, jako prowokatorzy, także my prowokowaliśmy policję, a tak naprawdę to policja Policja prowokowała rolników, wszystko jest odwrócone, żeby ustawić, nastawić społeczeństwo w miastach, które do tej pory było za nami, żeby za nami przestało być. Chociaż kto ma oczy szeroko otwarte, kto jest trochę biegły, to myślę, że będzie wiedział, jaka jest rzeczywistość, jaka jest prawda i że słusznie te nasze strajki. Jakoś tutaj musimy pokazać swoje niezadowolenie. Jak mamy to robić, tak? Jak mamy to robić, jak nie wychodząc na ulicę, czy jadąc do Warszawy? No, niestety, no. Takie czasy są. Ogólnie to jest polityka globalna, tak? Unii Europejskiej, Zielony Ład chociażby. Teraz też kolejne decyzje na bezcłowy transport towarów spożywczych z Ukrainy do 25 roku, do czerwca bodajże, także no zaleją nas i niestety prognozy są takie, że ta pszenica, którą teraz nawozimy, będziemy ją sprzedawać niestety poniżej kosztów naszej produkcji. No ale wiadomo, nigdy nie wiadomo, co na pewno będzie. Od lat się dbało o to pole, o tą glebę, o te rośliny. Od pokoleń to idzie. No i tak jak właśnie jestem w ciągniku, jakie młode pokolenie, już kolejne na moim gospodarstwie, jestem siódmym pokoleniem, to robię wszystko, żeby to miało ręce i nogi, tak, no bo zacznijmy od tego, że jak nie ma na polu, no to jak ma być później w portfelu, tak? No i to tyle. Tak jak mówiłem wczoraj, wykorzystujemy dzisiejszy przymrozek, 8 marca, także dla wszystkich pań w dniu ich święta, w Dniu Kobiet, życzę wszystkiego najlepszego, zadowolenia z życia i dużo zdrowia. No, a my działamy od w sumie czwartej, chwilę po czwartej. Ładnie zmarznięte, godzina no, chyba za 15 ósma, także za chwilę przymrozek puści, jeszcze minus 3 trzyma, ale słoneczko już coraz wyżej. RSM-ik leci powolutku. No rośliny są oszronione, więc dzisiaj pewnie jakieś tam przypalenia wystąpią. Mówię, dość duża dawka. Jeszcze na jeden raz, ale nie ma się co przejmować. Mówię, najważniejsze, jedziemy jak po betonie. Działka ciężka z gliną i idzie to ładnie. Bez kolejn, bez śladów. Jeszcze jeden opryskiwacz i mam właściwie pszenicę zamknięte. Zostaną jeszcze tam jakieś takie małe kawałki znowu pod rozsiewacz. No gdzie już po prostu wjadę prawdopodobnie jutro na siłę, tak jak pójdzie i posieję, żeby już wszystko było nawiezione azotem. Na poniedziałek jakieś 12 mm opadu nadają, także jak popada na ten azot, no to będzie idealnie. A tutaj zrobimy zbliżenie, sarenki się wypasają.
O, dzisiaj lecimy sobie też za dnia już z solą potasową pod buraki cukrowe. Trochę późno, no mogłoby być wcześniej, tak? No nie ukrywam, że mogłaby ta sól być wysiana, ale wcześniej jej nie było, wcześniej nie było warunków, więc jedziemy dzisiaj. Jak widać, stanowisko przygotowane fajnie, fajny poplon tutaj wyrośnięty mieliśmy. O, ten dołek może być mokry, czy się przebijemy? Przebijemy się. Tak właśnie celowałem, żeby tutaj już właśnie jakieś kolejnie nie naryć pod striptilla. Nie wiem, czy mówiłem o dawce, czy nie. Jeszcze raz w razie czego powiem. 150 kg akurat na tej działce, w oparciu o analizę oczywiście. Są też działki, na których pójdzie 200-250 kg soli. Tutaj działka 6 hektarów. No i co? I ciśniemy sobie. Ile na godzinę? 15 na godzinę, także wiaterku nic, ładnie leci na 36 metrów. Ścieżki tutaj mam, bo poplon był pryskany na jednoliścienne. No to jest duże utrudnienie, jeśli chodzi o wzrost poplonów, także poplon taki, no jak widać, na bogato. No i lecimy z solą. Po niedzieli popada, miejmy nadzieję. Azoty mamy zakończone, no prawie. Zabrakło mi na jakieś 7-8 hektarów RSM-u, ale po niedzieli będzie dostawa. Azoty fajnie tanieją, więc no akurat się udało, że to drugie auto kupione trochę taniej. No i co? I to chyba tyle w dzisiejszym dziennym vlogu przy niedzieli. Miłego dnia wszystkim życzę i pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.